23 września jest to data urodzin w Fortnite. Okazuje się, że w dzisiejszym dniu zostały wprowadzone nowe prezenty, nowe torty oraz nowe wyzwania, które wprowadzają darmowe rzeczy. Oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się wszystkiego. Jak możecie tutaj zobaczyć, mamy tak, zadania urodzinowe, zostań gwiazdą imprezy. Zaraz wam pokażę, co tutaj będzie można odblokować, ale to nie jest wszystko, ponieważ pewne rzeczy powróciły do gry, zaraz wam je pokażę. I słuchajcie, jeśli chodzi o zadania, dzisiaj pokażę wam, jak je odblokować, co jest do wygrania, w sensie no po prostu do zdobycia. I tak, po pierwsze mamy rzuć prezenty urodzinowe, czyli prezenty urodzinowe powróciły, zaraz wam pokażę, jak wyglądają, ponieważ mają nowy wygląd. I słuchajcie, jako że to są piąte urodziny Fortnite'a, zostawcie łapę w górę, jeśli chcecie, żeby Fortnite miał szóste, siódme, ósme i tak dalej, no to zostawcie łapę i zobaczcie, mamy tutaj zbierak, użyj balonów w jednym meczu, czyli mamy tego 5 balonów użyć oraz zjedz tort urodzinowy w różnych miejscach. I tak widzowie, my sobie teraz to zrobimy, a więc wchodzimy do gry i pokażę wam, jak je odebrać i pokażę wam nowe działanie tych prezentów i tak dalej. Oczywiście odpalimy sobie mecz customowy, ponieważ chcę wam pokazać, co, gdzie i jak będzie najłatwiej zrobić. Jako że mamy świetną okazję do właśnie ubrania renegatki, to wydaje mi się, że dzień dzisiejszy jest elegancki, do tego ubrałem również zbierak i słuchajcie, to co mówiłem wam wcześniej, okazuje się, że nie tylko i wyłącznie zmieniły się rzeczy, które doszły, w sensie darmowe przedmioty i tak dalej, tylko również zmienił się bus oraz również zmieniły się zrzuty zaopatrzenia. Zobaczymy, jak one wyglądają, ponieważ ten bus, nie wiem, czy on wygląda tak samo, ale na pewno mamy tutaj piątkę. To jest na 100%, piątka jest po prostu z tego sezonu i wydaje mi się, że ten balon też troszeczkę inaczej wyglądał. Słuchajcie, jeśli chodzi o same torty, bo mamy tam w zadaniach, żeby zjeść torciki. Same torty będziecie mogli znaleźć prawdopodobnie w każdym dużym mieście. Także pierwsze, gdzie polecimy sobie, polecimy na tą miejscówkę i z tego, co widzę, tort już widać. Wcześniej w ogóle grałem custom, w sensie 5 minut temu i okazało się, że tortu nie ma. Teraz torty już są, także pierwszy tort możecie znaleźć tutaj. No i wystarczy, że tak naprawdę zjecie tylko i wyłącznie tego torcika, to jest raz. A druga sprawa wygląda w ten sposób, że musimy znaleźć prezenty. Same prezenty są o wiele, w sensie one są po prostu zmienione. I tutaj na dole powinniśmy mieć rzeczy do zjedzenia. Okazuje się, że to jest custom i po prostu tego nie będziemy mieli. I sam tort urodzinowy wygląda w ten sposób, no sami zobaczcie, wygląda on zupełnie inaczej niż co roku, także wszystko powinno wyglądać inaczej. Sam Battle Bus i tak dalej. Mamy tutaj również balony, które prawdopodobnie możemy zniszczyć. I balony również mamy jako przedmioty. Także widzowie, dobrze by było teraz znaleźć te przedmioty, zobaczyć, jak one wyglądają oraz poczekać na zrzut zaopatrzenia, ponieważ będziemy mieli na całej mapie zrzut zaopatrzenia za chwilę, w sensie ten pierwszy. I ja w sumie teraz poszukam balonów i opowiem wam, widzowie, co jeszcze prawdopodobnie się zmieniło. No, zmieniły się na pewno te torty w każdym możliwym dużym mieście, gdzie możemy po prostu zjeść sobie te kawałki. Na świecie kreatywnym również powinniśmy mieć odpalone prezenty i tak dalej. I teraz dobrze by było właśnie znaleźć jeszcze prezenty, ponieważ same prezenty wyglądają inaczej, ale właśnie pytanie, czy prezenty działają w inny sposób. No, mi się wydaje, że powinny działać w inny sposób, ponieważ na pewno będziemy mieli tam tak jakby zmienione tekstury. To jest raz, ale czy coś jeszcze? No to sprawdzimy za chwilę. W sumie tak sobie myślę, że Epic Games zrobił duży błąd Nie dając jakiejś starej broni, nie przywracając jakiejś starej broni, ponieważ to by było mega mocne, jeśli na przykład skarby wrócił w dzisiejszym dniu, czy coś w tym stylu. Na pewno Epic mógł to zrobić, ale jednak tego nie zrobił, co jest trochę przykre. Być może no, na kolejny raz po prostu oglądam mój film i będą wiedzieli, co robić, a czego nie robić. Jeśli chodzi o najłatwiejszą możliwość do znalezienia właśnie balonów, jest to zabranie tego samochodu i rozwalenie wszystkich budynków. Także tak sobie też możecie zrobić, że zabrać i zniszczyć lokację. Jak już zniszczycie lokację, te balony powinny wylecieć i mam nadzieję, że nam też one za chwilkę wylecą wraz właśnie z nowym prezentem, ale jeśli nie, to ważne jest jeszcze to, że fajnie by było zdobyć klucz, ponieważ w sejfie, jak wiecie, mamy dużo fajnych rzeczy i być może to by było dosyć mocne, żeby to zrobić, także zobaczmy, mamy tutaj już prawie cały budynek rozwalony i balonów ani prezentów, jak widzę, do tej pory nie ma. Na customie nie mogłem tego znaleźć, ale okazuje się, że jest to wszystko na Battle Labie. Jeśli chodzi o to wszystko, to wróciła jeszcze jedna rzecz. Zaraz wam pokażę, o co dokładnie chodzi, ale pierwsze co, musimy sobie znaleźć dwa klucze, także weźmiemy sobie szybkie dwa klucze, prawdopodobnie, oj właśnie widzowie, pierwsze co powróciło to pizza. Słuchajcie, na Battle Labie na pewno jest pizza i ona działa dokładnie w ten sam sposób, czyli daje 25 życia i 25 potki i możemy oczywiście ją podnosić. I słuchajcie, ona jest na Battle Labie. Nie jestem do końca pewien, czy również jest to wszystko włączone, jeśli chodzi o Battle Royale, ale na Battle Labie pizzy, z tego co pamiętam, nie było, więc prawdopodobnie świadczy to o tym, że faktycznie taka pizza została dodana do gry. I tak, widzowie, musimy zdobyć jeszcze jeden klucz, także ja zdobywam klucz, wchodzimy do sejfu i prawdopodobnie... O, i dobra, widzowie, elegancko, zobaczcie, jak wszystko po kolei znajdujemy. Czyli tak, brakuje nam tak naprawdę tylko i wyłącznie jeszcze złotego prezentu i żeby zobaczyć zrzucik. Także ja zabieram teraz, widzowie, jeszcze jeden kluczyk, no i zobaczmy w tej chwili, jak te prezenty działają, jak działały wtedy. Czy nie prezenty, tylko balony, zobaczcie, lecimy sobie tak, właśnie w ten sposób. Dzięki temu nie mamy obrażeń od upadku i tak dalej, więc jest to mega fajna, mega fajna sprawa i jeśli byście chcieli, no to zrobię dla was Skybase'a z balonami. Wrócimy do przeszłości, ponieważ to były chyba takie pierwsze Skybase'y właśnie na tym kanale z balonami i tak dalej. Myślę, że to jest mega fajna sprawa, a teraz otworzymy sobie może mały safe i z małego safe'u prawdopodobnie będziemy mieli kolejne klucze i tutaj powinniśmy znaleźć prezent. Także wchodzimy do środka i otwieramy. Zobaczmy, czy mamy tutaj prezent. Nie mamy klucza, co ciekawe, i tutaj też nie mamy klucza, czyli jesteśmy na minus, musimy znaleźć klucz. Jak widzicie, balonów jest bardzo dużo w grze, bo cały czas tak naprawdę znajduję balony, ale jeśli chodzi o złote prezenty, to złotych prezentów do teraz nie mam, ale na pewno będzie z sejfu, przynajmniej mam taką nadzieję, że tak się stanie. Weźmy jeszcze tą skrzynkę tutaj i powinniśmy go znaleźć. Okej, mamy kluczyk i teraz wchodzimy do sejfu. Mam nadzieję, że z sejfu dostaniemy prezenty. Jeśli nie z prezentów, to już sam nie wiem z czego. Dobra, widzowie, mamy tutaj sejfik, wchodzimy do niego, otwieramy go, proszę bardzo, proszę mnie wpuścić i no... Aha, jeszcze jeden kluczyk, pyk. I mam nadzieję, że znajdziemy. Tutaj jest bardzo dużo skrzynek i każda skrzynka powinna być przynajmniej ulepszona. Przynajmniej mam taką nadzieję, ale czy tak będzie? No zobaczmy. Wchodzimy, otwieramy skrzynię numer 1.
Nie ma. Otwieramy skrzynię numer 2. Nie ma. Otwieramy skrzynię numer 3. Nie ma. 4. Nie ma. Dobra, zrzut. Może w zrzucie? Nie ma. Być może, nie wiem, może Epic się pomylił i dał pizzę <laughs> zamiast tego prezentów. No bo jak widzicie, wszystko wyleciało oprócz prezentów. Być może Epic się pomylił. No nie wiem. Widzowie, okazuje się, że prezenty na kreatywnym nie działają, ale okazuje się, że w końcu działają w grze po prostu, bo zostały odpalone po prostu w grze. I zobaczmy, jak one działają. Zobaczcie, mamy tutaj, oczywiście, zobaczmy jeszcze na opis, jak to wygląda. Wszystkiego najlepszego. Ja dzisiaj nie mam akurat urodzin. Zobaczmy, jak on jeszcze wygląda na ziemi. Ej, mega ładny, mega ładnie to wygląda. Jak zostawicie pod tym odcinkiem 5000 łap, to robię challenge tylko prezenty. Zabieramy i zobaczmy, jak to wygląda. Cyk. Ej, elegancki. Elegancki, ale kozacki, nie? Ej, mega kozacki. Zobaczmy, co będę miał w środku i oczywiście w środku możemy się w razie czego schować, no nie? Czyli mamy złotą brońkę, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Oraz tak jak mogliście tutaj teraz zobaczycie to, mamy torciki, także możemy wcinać torciki. Torciki dają nam po 10 tego i 10 tego bodajże, albo tylko i wyłącznie 10 potki. Mi dawała akurat potkę, bo miałem full życia. Także albo dają 10 tego, 10 tego, albo porówno. Kolejna rzecz, jaka powróciła, jest to rakietnica. Zobaczcie, rakietnica również powróciła. Ej, co jest grane? Czyli mamy nie dość, że pizzę, tak jak wam pokazywałem wcześniej, to w dodatku byśmy mieli rakietnicę, ponieważ ja gram na customie, no to tak naprawdę to wszystko jest w grze, ale no ciekawostka. Okej, zrzut pojawił się na mapie, więc ja lecę, sprawdzimy, jak to jeszcze wygląda w gierce. No i to będzie, widzowie, prawdopodobnie na tyle. I co ciekawe, jeśli chodzi o zrzuty, no to zobaczcie, trochę scam, ponieważ nie są jeszcze zmienione, prawdopodobnie będą z biegiem czasu.